Nad półpiętrem, na ścianie klatki schodowej wisi sztandar. To pięciometrowe dzieło, którego podstawą jest czerwona, bogata tkanina zdobna w ledwo zauważalny kwiatowy wzór. Od góry sztandar jest prostokątny, u dołu kąt nieco się zmienia i powstaje delikatnie trójkątne zwieńczenie. Sztandar jest nieregularnie, dość chaotycznie wyklejony wycinkami z gazet, plakatów, świętych obrazków, reklam prasowych i tym podobnych. Wszystkie wycinki przedstawiają postaci kobiece, bardzo często przedstawione w stereotypowy sposób. A więc mamy stereotypowy obraz kobiety gotującej i opiekującej się domem, kobiety protestującej na ulicy, kobiety świętej męczennicy jak święta Agata z piersiami uciętymi i niesionymi na tacy. Są też przedstawienia tego, jakie role mają przyjmować kobiety w czasie wojny. Służyć krajowi, przejmować męskie obowiązki, karmić i pielęgnować. Są kobiety robotnice, modelki, matki, żony i kochanki. Na samej górze, na środku znajduje się prosta lala, może miś, maskotka. Ma nogi i ręce i głowę z różowej tkaniny, sukienkę z czarnej, oczy z guzików i dwa pompony jako uszy. U dołu kompozycję domyka dwoje wyklejonych czarnymi cekinami szczypiec. Służyły one oprawcom świętej Agaty podczas tortur. Czasami przedstawiana jest ona z obcęgami zaciśniętymi na sutkach. Wśród postaci gdzieniegdzie pojawiają się napisy. Nagłówki gazet, teksty prasowe, hasła z plakatów. Zachęcają do walki z wrogiem, odbudowy kraju i społeczeństwa, ale i do schudnięcia, karmienia mężczyzn, opiekowania się domem. Postaci i napisy odkrywa się powoli. Potrzeba czasu i skupienia, żeby wyłowić je z masy twarzy, figur, liter i kolorów.